Słuchajcie, wczoraj o godzinie dziewiętnastej naprawdę E A odpięło wrotki, jak to się mówi kolokwialnie. Paczki w sklepie, między innymi paczka z podwójnym hero, którą za chwileczkę zobaczycie w tym odcinku. Łapka do góry oczywiście mile widziana. Do tego S B C o paczki dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, które można zrobić trzykrotnie. No ja trzykrotnie zrobiłem. Jaki jest drop? Przekonacie się również w tym materiale. No i dzisiaj od piętnastej event, już tam dużo się będzie działo. W związku z eventem pojawią się karty, no Black Friday, Black Friday, e, można powiedzieć na pełnej. Od Kanady dostaliśmy. Czy to dobrze, czy to źle? Ja bym powiedział tak. Sierpień w listopadzie. Słuchajcie, sierpień w listopadzie. Taki, myślę, motyw przewodni, taka myśl mnie naszła właśnie podczas wczorajszego wieczornego streama. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znaka w komentarzu i lecimy.
Czy od zera bez F P da się zrobić mekampę? No z pewnością, no ale w sensie wiesz, no to przez, mie przez miesiąc jest, myślę, że jesteś w stanie go wydłubać jakoś tam, odpowiednio grindując. No i oczywiście sporo czasu to poświęcając, nie ma co, no. Dobra, jeszcze jeden mecz Champions i tak będzie Rage Quit, to się wyrobimy. Nie wiem, czy mam crossplay włączony, nawet wam nie powiem. Byś już miecie, mógł mieć mapę sprzedać tego swojego, ale ja nie chcę za monety robić. Po co mi coś takiego? <laughs> I zaraz będę miał znowu tyle foderu nastukanego. Co ty, bardzo głupia byłaby to decyzja. Za monety robić, za dwa miliony monet. No nie, no bez sensu. Bajkę mogę wydać, ale nie, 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 nie. Impossible. Dobra. Umiesz tak grać tak samo dobrze na padzie od P S A i do Xboxa? Ta, dla mnie to jest w ogóle zero problemu, nie? Biorę pada od PlayStation, odkładam, biorę pada od Xboxa. Dla mnie to jest to samo. Dobrze, brawo King, nice. O, gościu wyszedł. No dobra, to zaraz paczuszka wlatuje. Leci, leci. Dobra, obstawiajcie, jaki, jaki hero pojawi się w paczce. Ja mówię tak, Ramirez Marchisio. Ramirez Marchisio, tak obstawiam. Mostowoj? Di Natale? Wyczuwam Ginolę? O, ale by taki Ginola tu siadł, no. Chochle Rosicki, Dudek i Dempsey, Lucio Ginola. No najlepszy zestaw praktycznie. Dobra, ale na tego pana też się nie obrazimy. Uwaga, a nie, przecież moment. Przecież ja jeszcze pońców nie mam, ale to easy. Easy, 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 easy. Kupujemy. Dziękujemy. Dobra, jesteśmy gotowi. Pońcy doładowane. Stówkę taka paczka. Dwa razy hero za stówkę. Niech będzie. Niech będzie. Uwaga. Poszło. Poszło. Jak myślicie, co tam słychać? Oj, cicho jakoś, nie? Jakoś cicho. O, to szału nie ma. Uwaga, uwaga. Pierwsza karta. Statystyki. siedem, osiem, sześć, cztery, trzynaście, dziewięćdziesiąt, główki osiemdziesiąt dziewięć. Czy to jest Ginola?
To jest Vialli. Włoski Ginola. Gianluca Vialli, no. Ile on? trzydzieści siedem tysięcy monet, co jest? trzydzieści siedem tysięcy monet? Taka karta? No dobra, ale to jeszcze nie, nie koniec, bo jeszcze jest druga, potężna, uwaga. Przecież to może być cały czas Ramirez. Dobra, wytrzymałość dziewięć cztery. Wytrzymałość dziewięć cztery. Agresja osiem cztery. Obrona osiem jeden. Czy to jakiś Marchisio? Ale słaby dribbling, kurcze pieczone. Tempo osiemdziesiąt trzy! John Arne Riise. John Arne Riise. No! John Arne Riise, droższy niż Vialli, nie?
Dobra, dobra.
Ale jest jeszcze Karim Benzema dziewięćdziesiąt. E, dobra, dobra, dobra. Jakiś duplikat może? Nie, już bez duplikatów. A Benzema ile warty? Może jeszcze jakby nadrobimy takim fajnym overallem Benzema, nie? pięćdziesiąt pięć tysięcy monet, dobra. To co, teraz paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus trzeba zrobić, nie? Albo coś takiego. Ej, czekajcie. Ale to można zrobić trzy razy w ciągu doby? O kurna. Musi ta paczka oddać, nie? No bo to, to właśnie dostajesz dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, no jakby, jakby zyskujesz, nie? Zyskujesz na tej paczce, to w ogóle jest O P, no. Wiadomo, tam ifa sobie przerzuciłem, wiem o tym, także zaraz go sobie tam odrzucę. Tylko dobrze byłoby trafić ifa tak to na przykład. A szansa pewnie jakaś jest, nie? Na trafienie ifa. Więc to jest spoko. Dobra, damy sobie tutaj. Dobra, pierwsza paczka dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Powiem tak, ja bym to nazwał tak. Sierpień w listopadzie. Sierpień w listopadzie. O, takiej rzeczy jeszcze nie było w tej grze. Sierpień w listopadzie. Yy, no to przepalamy to, nie? Bardzo proszę. Zaraz się dowiemy, czy można zrobić jeszcze raz, bo można im zrobić trzy razy dziennie. Jakby wymagania moim zdaniem są bardzo, bardzo, bardzo okej. Jeden inform, wiadomo. Przez to ceny informów stonks. No ale, ale jest okej. Dobra, tych sobie jednak przepalimy. Wiem, że jest S B C, wiem, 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 wiem. Dobra, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, zobaczmy. Może walkoutowo jakoś. No jest Kobel. Jest Kobel. Na pojedynczym? Na pojedynczym e, walkoucie. osiemdziesiąt siedem. Znaczy nie, no może być jeszcze jakieś osiemdziesiąt sześć, nie? Prawda, w parce. A nie, nie może być, bo wtedy by był on i Kobel wychodzący. No tak. Ale kurczę, okej. osiem siedem, osiem pięć, osiem pięć, osiem. Dobra paczka. To całkiem okej paczka. Not bad. I zaraz można sobie kolejne wyzwanie z, o, o tego, o Mbappé robić, prawda? No dobra, to jeszcze jedno dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, zobaczmy. Dobra, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, numer dwa. Zobaczmy. Anglia. O nie. O nie. osiemdziesiąt pięć Declan Rice. No dobra, pytanie, czy będzie on i dziewięć razy osiemdziesiąt trzy.
Dużo gorsza, dużo gorsza niż ta poprzednia, dużo gorsza. Ajajajajajajaj, dobra. Wiktor Orban. Dobra, pik z ifem, pik z ifem. Dzisiaj sporo kontentu, jak widzicie. Bo potem jeszcze zrobimy sobie w takim razie, może to jeszcze jedno dziesięć na sześćdziesiąt trzy plus. Albo po nagrodach za kwalifikację do Champions, może tak? Dobra, tu mamy pika. Dobry pik. Dobry pik. Pik osiem sześć. Ja to szanuję. No za dużo by tego było, mi się wydaje, mi się, mi się coś nie widzi, że przy tym, co było do tej pory, nagle wpierdzielają się, stary, pomyśl, dwadzieścia jeden paczek dziesięć razy sześćdziesiąt trzy, no, a popatrzmy na zadania, przecież to się nie skaluje. Przecież to się nie skaluje, nie? No jakby, na moją logikę, jeśli tam trochę musisz pogrindować... Gdzie tu mam jakąś taką paczkę wreszcie? O, czekajcie. No dwadzieścia razy sześćdziesiąt trzy plus za piętnasty. Za dziewiąty poziom masz trzy razy sześćdziesiąt trzy plus, a tu codziennie miałbyś mieć trzydzieści razy sześćdziesiąt trzy plus? A patrzcie, nie pokazuje się. Nie pokazuje się w grze. Nie ma żadnego info, no ale nie ma żadnego info. Że niby się coś, to ja nie wiem. Chyba że jestem ślepy i ja czegoś nie widzę. Gdzie tu jest napisane, że jest odświeżenie? Dobra, dobra, resetuję grę, no, resetuję grę, no. Zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Ale to czuję, że to jest mega wkrętka, giga wkrętka na bejota. Powtarzalne, dziewiętnaście godzin, let's go! Mamy to. Sierpień w listopadzie, tak będzie się nazywał mój odcinek poranny. Jutro. To może być ten rok, w którym w F C dwadzieścia cztery w okolicach lipca, sierpnia pojawią się zawodnicy z powyżej dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. To ja bym się nie zdziwił. Ja bym się nie zdziwił. No dobra, to mamy chyba tą paczkę jeszcze, tak? Dobra, lecimy! dziesięć razy sześćdziesiąt trzy plus po raz trzeci. Wojtek Szczęsny! Na pojedynczym okaucie. osiemdziesiąt sześć. No dobra. Zobaczmy, co tam mamy jeszcze. osiem, pięć, trzy razy osiem, cztery, cztery razy osiem, trzy. Nie no, wybitnego dropu z tego nie ma, no też umówmy się, nie? Ej, ale jakby takiego Verstappen, ale jakby wrzucili takiego Małysza albo Verstappena do gry, nie? To by było coś. <laughs> Max Verstappen. dziewięćdziesiąt pięć.
Otwieraliście paczkę z Hero, a może robiliście dziesięć razy sześćdziesiąt trzy plus i chcecie się pochwalić swoim trafem? Dajcie znaka w komentarzu. I co? Widzimy się na Black Friday w F C dwadzieścia cztery. Dobrego dnia.